Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam kilka niepokojących, paranormalnych historii od widzów. Jeśli i Wy chcielibyście podzielić się swoimi przeżyciami, to maila znajdziecie w opisie pod tym filmem, podcastem. Na wstępie chciałabym przywitać jeszcze nowego patrona, Andrzeja, oraz nową wspierającą, Dagmarę. Serdecznie dziękuję. A teraz przejdźmy już do odcinka. Historia od Julii. Najstraszniejsza noc w moim życiu. Hej, mam na imię Julia i chciałabym podzielić się z wami moją historią. Przyznam, że od zawsze interesowała mnie tematyka duchów i zjawisk paranormalnych, ale mimo to nigdy nie bawiłam się w żadne seanse spirytystyczne ani nic z tych rzeczy, gdyż trochę mnie to wszystko przeraża. W trzeciej klasie liceum poznałam bardzo miłą dziewczynę, nazwijmy ją Patrycja, która pochodziła z małej wioski. Mieszkała z rodzicami w dużym domu, który stał na starym poniemieckim cmentarzu. Wiedziałam o tym, ale nigdy nie odczuwałam w jej domu żadnego niepokoju, ani nie widziałam dziwnych rzeczy, które mogłyby świadczyć o tym, że może tam straszyć. Pokój Patrycji był duży i połączony z małą skrytką. Można było do niej wejść tylko z jej pokoju, a drzwi od skrytki zazwyczaj były zamknięte na klucz. W środku trzymała tylko jakieś stare książki i graty. Wspominam o tym, bo to ważny element w dalszej części historii. Pewnego dnia Patrycja zaprosiła mnie do siebie na noc. Spędziłyśmy miło wieczór oglądając filmy i zajadając się przekąskami. W pewnym momencie, kiedy poprawiałam swoją poduszkę, zauważyłam, że Patrycja ma przypięty do zagłówka medalik z Matką Boską. Zapytałam, po co ci to? I zaczęłam żartować. Od kiedy jesteś taka wierząca? Patrycja obróciła to w żart i wróciłyśmy do wesołej pogawędki. Kiedy zaczęłyśmy już zasypiać, drzwi od skrytki bardzo gwałtownie się otworzyły, a ze środka wyleciały rzeczy. Zaznaczę tylko, że widziałam wcześniej tę skrytkę i nie było tam na tyle dużo rzeczy, aby pod wpływem ciężaru czy nacisku drzwiczki mogły samoistnie się otworzyć. Poza tym nic przy tych drzwiach nie stało, by nie przeszkadzało w wchodzeniu do środka. Spojrzałam przerażona na koleżankę i zapytałam, co tu się dzieje? Mówiłaś, że drzwi są zamknięte na klucz. Patrycja spojrzała na mnie tylko z lekkim uśmieszkiem i powiedziała, że owszem, drzwi były zamknięte, ale u nich w domu to norma. Dodała też, że nie chciała mi opowiadać o tych zjawiskach, bo bała się, że nie będę chciała do niej przyjechać. Sama już do tego przywykła i stwierdziła, że duchy, które grasują u nich w domu, nie są groźne i nie zrobią nam krzywdy. Przychodzi do nich regularnie ksiądz, który święci każdy pokój. To on zalecił im przypięcie medalików do zagłówków łóżek. Kiedy było już po wszystkim, zaczęła opowiadać mi różne historie, które miały u nich miejsce. Przed poświęceniem domu bardzo często miewała koszmary senne i czuła, jakby jakaś czarna postać dusiła ją z całych sił.
Natomiast jej mama opowiedziała mi, jak przez długi czas widywała w domu małego chłopca w białej piżamce. Mama Patrycji również zapewniła mnie, że nic mi nie grozi. Ciężko było mi zasnąć po tej sytuacji, ale w końcu się udało. Kiedy obudziłam się rano, zaczęłam powoli pakować swoje rzeczy, ponieważ tego dnia miałam wracać do domu. Nie mogłam znaleźć swojego elektrycznego papierosa, z którym praktycznie się nie rozstaję. Zdarza mi się nawet zasnąć z nim w ręce i tym razem też tak było. Rano natomiast nigdzie nie mogłam go znaleźć. Pomyślałam, że może wpadł za łóżko, ale okazało się, że nawet tam go nie ma. Przeszukałyśmy dokładnie cały pokój, ale ślad po nim zaginął. Nie miałam już czasu na dalsze poszukiwania, więc powiedziałam koleżance, żeby dała znać, jeśli się znajdzie. Kilka dni później Patrycja musiała wejść do skrytki po książkę, którą mieliśmy zadaną jako lekturę i zgadnijcie, co znalazła na jej progu. Tak, mojego papierosa. Nie wiem, jak to możliwe i czy koleżanka nie chciała ze mnie zadrwić, widząc, jak przeraziła mnie wcześniejsza sytuacja, ale na pewno nigdy tego nie zapomnę. Przez całe swoje życie nie czułam tak dużego niepokoju jak tamtego dnia. Historia od Ani. Dawne czasy. Chciałabym opowiedzieć dwie krótsze historie. Dotyczą one mojego wujka, który zmarł w tym roku w wieku dziewięćdziesięciu lat. Byliśmy blisko w ostatnich latach. Opowiadał mi między innymi o swoim tragicznym dzieciństwie i o tym, jak konie stały się jego pasją. Wujek aż do końca swoich dni obstawiał wyścigi konne. Wróćmy jednak do jego historii. Wujek został wspomniany w kilku książkach Joanny Chmielewskiej. Poznali się na torze Służewiec. Wujek urodził się na wsi na granicy Mazowsza i Podlasia. Spędził tam całe dzieciństwo. Nie było mu łatwo, bo były to czasy wojny, doskwierał mu brak ojca, a na dodatek co chwilę były przeprowadzane egzekucje na jego sąsiadach. W pobliżu znajdowała się jeszcze Treblinka. Nikt nie chciałby się tam znaleźć. Wujek i jego mama byli uboższymi ludźmi. Dzielili się jednak tym, co mieli, choć było to niewiele, ale pomagali ile mogli. Przez jakiś czas ukrywali nawet żydowską rodzinę. Mieszkali na uboczu wsi i gdy chcieli gdziekolwiek podjechać, czy na rynek, czy do rodziny, czy kościoła, trzeba było zaprzęgnąć konia do wozu. Pewnego późnego wieczoru wracali furmanką do domu. Gdy mijali wielki drewniany krzyż, wuj usłyszał, jakby ten się łamał, a następnie upadł. Kobyłka ze strachu zerwała się z uprzęży. Wujek musiał ją natychmiast złapać i upiąć z powrotem. Kiedy się obrócił, krzyż stał na swoim miejscu, jak gdyby nigdy nic.
Innego poranka matka poganiała mojego wuja do stajni, bo kobyła była jakaś niespokojna i dziwnie się zachowywała. Kiedy wszedł do środka, ujrzał całą mokrą klacz. Miała wszędzie zaplecione malutkie, drobne warkoczyki. Wyglądało na to, że kobyłkę odwiedziła końska zmora. Więcej szczegółów niestety nie poznałam. Po ukończeniu przez wuja szkoły przenieśli się wraz z matką do Warszawy. Historia od Oli. Prorocze sny. Cześć. Niedawno opowiadałam moją historię o tym, jak dzięki swojej intuicji uratowałam siebie i koleżankę od wypadku samochodowego na krętej drodze w Karkonoszach. Tym razem opowiem historię mojej mamy. Mama, tak samo jak ja, od dziecka miała niezwykle silną intuicję. Umiała przewidzieć rzeczy maksymalnie do tygodnia i zawsze wszystko się sprawdzało. Z biegiem czasu zaczęła mieć również sny prorocze. Sen z poprzedniego roku zostanie w mojej pamięci na zawsze. W tym czasie mój dziadek, czyli tata mamy, chorował na raka. Z biegiem czasu choroba postępowała i dziadek czuł się coraz gorzej. Mama, zmęczona opieką nad chorym ojcem, postanowiła zdrzemnąć się po przyjściu do domu. Tego dnia przeniosła się we śnie do domu mojej babci i prababci od strony taty, gdzie mieszkaliśmy przez ponad dwadzieścia lat. Zaznaczę, że prababcia nie żyje od ośmiu lat, a z babcią relacje są chłodne. Mama siedziała we śnie w jadalni, gdy nagle zobaczyła kroczącą przez korytarz prababcię, która po chwili usiadła obok niej. Prababcia wiedziała, że dziadek jest chory i przyszła powiedzieć coś ważnego. Mama zapytała się, czy to ma związek z dziadkiem, a prababcia kiwnęła głową. Następnie zadała pytanie, czy dziadek umrze i znów otrzymała odpowiedź twierdzącą. Kiedy to się stanie? Spytała jeszcze, a prababcia odpowiedziała. To będzie tak szybko, jak samolot leci. Wystarczy posłuchać, wysłuchać. Po wypowiedzeniu tych słów odeszła w stronę korytarza i rozpłynęła się. Po wybudzeniu mama wyłączyła wyciszenie telefonu i zamarła. Miała pełno nieodebranych połączeń od dziadka oraz od swojej siostry, która pomagała jej w opiece nad chorym ojcem. Wszystko, co powiedziała prababcia, sprawdziło się. Dziadek patrzył na coś w rogu pokoju, wołał swoich braci, rozmawiał ze swoimi zmarłymi kolegami, zmarłymi rodzicami i dziadkami. Już nie pamiętam wszystkiego, co mówił dziadek, ale nie mam wątpliwości, że wtedy przyszli po niego bliscy. Po dwóch tygodniach od pamiętnego snu dziadek zmarł. Za życia moja prababcia miała bardzo dobre relacje z moją mamą. Dużo jej pomagała i nauczyła. Jestem pewna, że przyszła ją ostrzec, że wkrótce jej tata odejdzie.
Na dziś to już wszystkie historie. Dziękuję jeszcze raz Oli, Ani i Julii za podzielenie się swoimi przeżyciami, a także ich bliskich. Jeśli odcinek przypadł Wam do gustu, to będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę bądź ocenę, jeśli słuchacie tego na Spotify. Zapraszam Was na moje poprzednie filmy i inne media społecznościowe. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.